Uważasz, że botoks wpływa na mięśnie, a kwas tylko wypełnia zmarszczki? Jeśli tak, to ten film jest właśnie dla Ciebie, bo na pewno Cię w nim zaskoczę. W tym filmie opowiem o nowym trendzie w medycynie estetycznej, czyli o miomodulacji. Wyjaśnię Ci, co to jest, dlaczego musisz o tym wiedzieć jako pacjent, a także pokażę Ci dobre i złe efekty miomodulacji. O miomodulacji mówi się od niedawna. Pierwszy raz słyszałam o tym kilka lat temu, ale tak na poważnie, jako wiodący temat na konferencjach jest dosłownie od roku, może dwóch. Ale co to tak naprawdę jest? Miomodulacja to wpływanie na pracę mięśni mimicznych nie przy użyciu botoksu, ale przy użyciu wypełniaczy, np. kwasu hialuronowego. Czyli koncepcja jest taka, że możemy zadziałać na mimikę twarzy nie tylko botoksem i porażeniem mięśni, ale także kwasem hialuronowym. To, co właśnie powiedziałam, rodzi więcej pytań niż odpowiedzi. Po pierwsze, jak to możliwe, że wypełniacz miałby wpływać na mimikę? Po drugie, po co korzystać z wypełniaczy w tym celu, jeśli mamy botoks? Po trzecie, co jest w takim razie lepsze z tych dwóch preparatów? I wreszcie po czwarte, co może pójść nie tak? Precyzyjne odpowiedzi na te wszystkie pytania znajdziesz w dalszej części filmu, dlatego koniecznie oglądaj do końca. Zacznijmy od wyjaśnienia, jak to możliwe, że wypełniacz wpływa na pracę mięśni. Miomodulacja przy użyciu kwasu hialuronowego działa zupełnie inaczej niż botoks. Toksyna botulinowa sprawia, że mięśnie mimiczne nie napinają się tak mocno. To płyn, taki jak woda, który w ciągu kilku dni zupełnie znika z organizmu i jest niewidoczny w miejscu wstrzyknięcia. A wypełniacze? Wypełniacze mają tą specyficzną cechę, że zostają w organizmie na długie miesiące. W konsystencji są jak żel. Z założenia mają zastępować ubytki w tkankach podskórnych, które każdy z nas ma z wiekiem coraz większe. Czyli wypełniacz w formie żelu zastępuje utracony z wiekiem tłuszcz z tkanki podskórnej. W bardzo dużym uproszczeniu, patrząc od środka na organizm, mamy kości, na kościach są mięśnie i na mięśniach jest skóra. I teraz do meritum. Kwas hialuronowy zmienia pracę mięśni mimicznych dlatego, że mięśnie napinając się będą musiały ruszyć teraz nie tylko skórą, ale także wypełniaczem, który pojawił się tam po zabiegu. Taki wypełniacz ma swoją wagę i objętość. Nawet mililitr czy dwa kwasu hialuronowego w konkretnym miejscu mogą istotnie wpłynąć na pracę mięśni mimicznych, dociążając je. Mogę porównać to do siłowni sytuacji, kiedy dokładasz sobie obciążenie na sztangę. Robiąc kolejne powtórzenie z większym ciężarem jest nieco trudniej. Albo nie zrobisz już pełnego ruchu, na przykład przysiadu do samego dołu. Podobnie jest właśnie z wypełniaczami. Z drugiej strony, kontynuując mój przykład z siłowni, gdy nie masz siły, żeby wykonać pełny ruch, na przykład podczas podciągania na drążku, możesz wspomóc się gumą oporową, która ułatwi Ci wykonanie tego ruchu i podciągnięcie. Możemy to przełożyć na naszą mimikę i wypełniacz. Podając kwas hialuronowy pod mięsień, wpływamy pozytywnie na tą oporowość, czyli kwasem możemy usprawnić pracę mięśni mimicznych i ich wydajność.
I to jest fajna cecha, z której nie każdy zdaje sobie sprawę. No właśnie, czy miomodulacja, czyli ten efekt dociążenia lub odciążenia mięśni może być czymś złym? Absolutnie i zdecydowanie tak. Na początku tego filmu wspomniałam Wam, że o świadomej miomodulacji mówi się od niedawna, chcąc wykorzystać ją na swoją korzyść. Jednak te złe efekty obciążenia twarzy kwasem widzimy przecież od tak dawna, jak medycyna estetyczna w ogóle funkcjonuje, prawda? Powiem więcej. Jestem pewna, że sama nieraz widziałaś nieruchome i zmienione twarze wśród gwiazd Hollywood, a nawet wśród swoich koleżanek czy nieznajomych osób na ulicy. Często za ten sztuczny efekt maski jest obwiniany botoks. Jednak prawda jest zupełnie inna i chodzi właśnie o złe skutki związane z miomodulacją. Czyli jeśli kwas jest podany nieprawidłowo, jest go za dużo lub jest w innych miejscach i innych warstwach, gdzie być powinien, to łatwo może doprowadzić to do sztucznego wyglądu i zmienionej mimiki u pacjenta. A tego oczywiście nie chcemy. Jednak zabiegowiec musi dokładnie rozumieć konsekwencje podania kwasu nie tylko na zmarszczki, ale także właśnie na mimikę twarzy. Z mojej dotychczasowej wiedzy możecie wysnuć wniosek, że używanie wypełniaczy zmienia mimikę tylko w niekorzystny dla wyglądu sposób. To znaczy, że to dociążenie i dodanie czegoś sztucznego prowadzi tylko do sztucznych efektów. Na szczęście jest dokładnie odwrotnie i teraz opowiem Ci o ogromnych korzyściach wynikających właśnie z miomodulacji. Aby łatwo to wyjaśnić, wyobraź sobie osobę w podeszłym wieku. Takiego dziadka lub babcię, która korzysta ze sztucznej, wyjmowanej szczęki. Na pewno widziałaś, jak bardzo zmienia się wizualnie twarz takiej osoby w momencie, kiedy odłoży ona szczękę do szklanki na noc. Tak naprawdę zmienia się wygląd całego dołu twarzy. Dzieje się tak dlatego, że skóra nie ma podparcia w miejscu, gdzie normalnie są zęby. To powoduje zawijanie się warg do środka i ogólnie mówiąc cofnięcia tkanek do środka. Jednak dlaczego o tym mówię teraz i jaki mają z tym związek wypełniacze? Chodzi o to, że starzejąc się tracimy tkankę tłuszczową podskórną. Dlatego na twarzy policzki stają się bardziej zapadnięte, u dołu twarzy mamy nadmiar skóry, zapadają się skronie, powstaje dolina łez pod oczami, czyli naturalne krzywizny twarzy, które mieliśmy w młodości, zanikają. Jest to coś podobnego jak w przypadku odłożenia sztucznej szczęki do szklanki, ale dzieje się to na przestrzeni lat i na całej twarzy. Skóra traci naturalne podparcie w postaci tkanki podskórnej, która kiedyś tam była, a obecnie już jej nie ma. I teraz uwaga, to zjawisko także ma wpływ na pracę mięśni mimicznych. No bo skoro powiedzieliśmy sobie, że za duże dociążenie mięśni kwasem wiele zmienia dla twarzy, to tak samo odciążenie mięśni także wpływa na mimikę. Dlatego umiejętne posługiwanie się kwasem hialuronowym i dodanie objętości tam, gdzie z wiekiem jej zabrakło, może przynieść znakomite rezultaty dla mimiki. I to jest właśnie ta dobra miomodulacja. Ciekawym przykładem jest obszar czoła, bo tam mamy silne mięśnie mimiczne i tam także, tak jak wszędzie, tracimy tkankę podskórną. Jeśli jest taka potrzeba i zdecydujemy się na wypełnienie czoła kwasem hialuronowym, to czoło będzie miało mniejsze zmarszczki, a praca mięśni mimicznych będzie dla pacjenta bardziej naturalna. Podczas robienia min pacjent będzie wyglądać tak, jak na przykład 10 lat wcześniej. Jednak obszar na czole zdecydowanie nie jest jedynym, gdzie myślimy o miomodulacji. Drugim ważnym obszarem na twarzy są policzki. Tutaj można wiele popsuć wypełniaczami, wypychając policzki i obciążając twarz. Jednak dobrze użyty preparat może spowodować to, że twarz nabierze większej ruchomości i na przykład opadający kącik ust już nie będzie tak opadający jak przed zabiegiem. Inne ważne obszary dla miomodulacji to dół twarzy. Na przykład modelowanie ust kwasem hialuronowym wpływa na pracę mięśnia okrężnego ust. Nowe usta wpływają na to, jak wygląda nowy uśmiech. Idąc dalej, modelowanie brody kwasem hialuronowym lub wypełnienie w obszarze kącików ust także będzie wpływać na uśmiech i mimikę dolnego piętra twarzy. Zobaczcie na te wszystkie przykłady dobrze wykonanej, wykorzystanej miomodulacji. Przykłady można mnożyć, jednak pewne jest to, że podawanie wypełniacza to nie tylko usuwanie zmarszczek, ale znacznie więcej konsekwencji. Dodam także, że najnowsze protokoły zabiegowe łączą miomodulację, którą już doskonale znacie, i neuromodulację. Neuromodulacja to inaczej zabiegi z toksyną botulinową, gdzie wpływamy na mimikę twarzy, ale innymi narzędziami. Cel wśród najlepszych specjalistów z medycyny estetycznej jest bardzo jasny. Chodzi o to, żeby przy jak najmniejszej ingerencji uzyskać jak najlepszy i najbardziej naturalny efekt po zabiegu. Medycyna estetyczna praktykowana mądrze da właśnie takie efekty, które są spójne z pacjentem. Dlaczego nagrałam ten film o miomodulacji, która jest przecież bardzo naukowym pojęciem? Zdecydowanie nie dla zasięgów, bo przy takim zagadnieniu nie jest to możliwe, jednak mój cel jest znacznie ważniejszy niż zasięgi. Chciałam Wam tym filmem pokazać, że konsekwencje podawania wypełniaczy do organizmu są znacznie większe niż to, co może wynikać z krótkiej rolki z Instagrama, gdzie ktoś pokazuje efekty przed i po. To ważne, żebyś przed udaniem się do gabinetu wiedziała o tych dobrych i potencjalnie niedobrych konsekwencjach, abyś podjęła dobrą decyzję. Jednak prawda jest taka, że nie Twoją odpowiedzialnością jest wiedzieć wszystko o preparacie. To odpowiedzialność lekarza, który będzie wykonywał zabieg. Dlatego mam dla Ciebie bardzo ważny film, który może zmienić wszystko w zakresie efektów, które uzyskasz po zabiegach estetycznych. Nagrałam konkretny film, gdzie krok po kroku opisuję, jak wybrać świetnego lekarza medycyny estetycznej dla siebie. Miniatura tego filmu wyświetla się teraz na ekranie. Kliknij i koniecznie obejrzyj, jakie mam na to sposoby. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmie.